Serwis informacyjny Gminy Zbąszynek, Magdalena Tomaszewska, witam serdecznie. Tradycyjnie 1 listopada to dzień, w którym odwiedzamy groby naszych bliskich. Wielu z nas wyjeżdża na cmentarze w różne miejsca kraju. Wiele też osób przyjeżdża do nas na groby swoich bliskich. Największe natężenie ruchu zawsze jest przy cmentarzu w Zbąszynku. W tym roku po raz pierwszy mieliśmy okazję w pełni skorzystać z nowo przebudowanego węzła komunikacyjnego w okolicach tego cmentarza. Nowa obwodnica Zbąszynka, nowe parkingi przy cmentarzu, oddana do użytku ulica PCK na całej długości oraz kierowanie ruchem przez ochotników z OSP w Zbąszynku to wszystko jest efektem pracy zbąszyneckiego samorządu na rzecz poprawy bezpieczeństwa i komfortu dla odwiedzających ten cmentarz. Strażakom z OSP w Zbąszynku należą się również słowa podziękowania za ich spontaniczny trud i zaangażowanie. 11 listopada to data szczególna w naszym ojczystym kalendarzu. Tego dnia obchodzimy Narodowe Święto Niepodległości, będące upamiętnieniem odzyskania niepodległości w 1918 roku. O godzinie 11 w kościele parafialnym pod wezwaniem Macierzyństwa Najświętszej Marii Panny w Zbąszynku odbyła się uroczysta suma, w której uczestniczyli przedstawiciele organizacji szkół działających na terenie naszej gminy wraz z pocztami sztandarowymi. Po mszy świętej przemaszerowano pod pomnik Chrystusa Króla. Marsz prowadziła kapela koźlarska z Dąbrówki Wielkopolskiej. Burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski wygłosił okolicznościowe przemówienie. Następnie przedstawiciele Urzędu Miejskiego, Rady Miejskiej, gminnych jednostek samorządowych, Kurkowego Bractwa Strzeleckiego, Komendy Powiatowej Policji w Świebodzinie oraz harcerze ze Związku Drużyn ZHP złożyli pod pomnikiem wiązanki kwiatów. Tę część obchodów zakończyła salwa armatnia. Strzał oddany został z armaty czarnoprochowej Kurkowego Bractwa Strzeleckiego w Zbąszynku i był on hołdem dla poległych w walce o niepodległość naszej ojczyzny. 22 listopada na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich w Poznaniu odbyła się konferencja pod nazwą Samorząd Zrównoważonego Rozwoju, podczas której ogłoszono wyniki rankingu Zrównoważonego Rozwoju Jednostek Samorządu Terytorialnego 2011. Z wielką przyjemnością informujemy Państwa, że gmina Zbąszynek zajęła czwarte miejsce w kraju w kategorii gmin miejsko-wiejskich. Dla porównania w roku ubiegłym w tym samym rankingu zajęliśmy miejsce 16. Jest to niewątpliwie ogromny sukces gminy Zbąszynek.
Ranking zrównoważonego rozwoju jednostek samorządu terytorialnego przygotowywany pod kierunkiem profesora Eugeniusza Sobczaka z Wydziału Administracji i Nauk Społecznych Politechniki Warszawskiej powstaje w oparciu o analizę 16 wskaźników obejmujących trzy obszary rozwoju: gospodarczy, społeczny oraz ochrony środowiska. Ranking opracowywany jest na podstawie niezależnych danych GUS i obejmuje swym zakresem wszystkie jednostki samorządowe w Polsce. Z tym większym uznaniem odnotowujemy fakt, że gmina Zbąszynek znalazła się w ścisłej czołówce, udowadniając, że należy do grona najlepiej rozwiniętych w Polsce. Informację o stanie zaawansowania prac związanych z zagospodarowaniem wodno-ściekowym na terenie gminy Zbąszynek przedstawi Hubert Cichy, kierownik referatu infrastruktury technicznej w tutejszym Urzędzie Miejskim.
Na terenie gminy Zbąszynek są realizowane dwa projekty związane z uporządkowaniem gospodarki wodno-ściekowej. Pierwszym projektem jest projekt zasadniczy, projektem uzupełniającym jest projekt wsparcia. Oba projekty za cel mają skanalizowanie miejscowości w gminie Zbąszynek i odprowadzenie ścieków do oczyszczalni ścieków w Zbąszynku. Obecnie trwają prace na terenie wsi Kręcko, Rogoziniec i Dąbrówka Wielkopolska. Warunki pogodowe umożliwiają prowadzenie prac i na razie roboty są w trakcie realizacji. Projekt zasadniczy rozpoczęto w 2009 roku. Całkowite zakończenie inwestycji planowane jest na drugi kwartał 2013 roku. Inwestycje są współfinansowane przez Lubuski Regionalny Program Operacyjny, jeśli chodzi o projekt zasadniczy, i przez Program Rozwoju Obszarów Wiejskich, jeśli chodzi o projekt wsparcia.
Zespół Szkół Technicznych imieniem Jana Pawła II w Zbąszynku to szkoła z tradycjami, ponieważ działa już od 65 lat. Z tej okazji w dniu 25 listopada w sali widowiskowej szkoły odbył się uroczysty poranek pod nazwą Jubileuszowa Lokomotywa. Wśród zaproszonych gości byli burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski, przewodniczący Rady Miejskiej Jan Mazur, starosta świebodziński Zbigniew Szumski, dyrektorzy gminnych placówek oświatowych, ksiądz dziekan Zdzisław Przybysz oraz proboszcz parafii w Zbąszynku Jerzy Kordiak.
Szkoły to również i taka moja osobista refleksja, myśmy się w tamtym roku podwójnie jak gdyby z tą szkołą związani, bo jeszcze w tym czasie jako przysarka Nowa, jako pracownik oddziału lokomotywowni przechyliło się ten skrzydła na emeryturę.
W ramach podziękowania za dotychczasową owocną pracę, zaangażowanie w życie szkoły oraz wychowanie wielu pokoleń naszej młodzieży, dla całego grona pedagogicznego oraz pracowników szkoły, burmistrz Zbąszynka i przewodniczący Rady Miejskiej złożyli na ręce dyrektor Ewy Omelczuk okolicznościową tabliczkę i kwiaty.
Także wszystkiego najlepszego w kolejnych jubileuszach, na kolejne Pani dyrektor, szanowni Państwo, drodzy jubilaci.
Uroczystość uświetnił występ uczniów, którzy z dużą dozą humoru przedstawili historię szkoły oraz najciekawsze wydarzenia z życia uczniów i nauczycieli. Po przedstawieniu w Klubie Miłośników Kolei odbyła się wystawa dzieł Andrzeja Rzepy pod tytułem Od stworzenia natury. Życzymy dalszych sukcesów edukacyjnych i satysfakcji w codziennej, trudnej i odpowiedzialnej pracy.
5 listopada w Zbąszynku odbyło się uroczyste zakończenie sezonu lotowego 2011 Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych Sekcja Zbąszynek. Wśród zaproszonych gości byli m.in. zastępca burmistrza Zbąszynka Jan Makarewicz, przedstawiciel sponsorów z firmy Steinpol Central Service z Chociszewa Marek Spychała oraz członkowie zaprzyjaźnionych sekcji. Sekcja Zbąszynek liczy obecnie 27 członków. Prezesem jest Henryk Wajman. W sezonie 2011 sekcja zorganizowała 14 lotów gołębi starych i 5 lotów gołębi młodych. W lotach gołębi starych i młodych pierwsze miejsce zajął Jarosław Brzeziński. Pierwszym przodownikiem w lotach gołębi starych został Stanisław Jabłoński, natomiast w lotach gołębi młodych Zbigniew Waga. Informację z przebiegu prac Rady Miejskiej w Zbąszynku przedstawi przewodniczący Rady Jan Mazur.
Dzień dobry Państwu. W dniu 16 października odbyło się wspólne posiedzenie Komisji Stałych, to jest Komisji Porządku Publicznego i Praworządności, Komisji Oświaty, Kultury i Pomocy Społecznej oraz Komisji Gospodarki Budżetu, na którym omawiano uchwalenie stawek podatków i opłat lokalnych na rok 2012. Tutaj dodam, że projekt przedstawiony przez pana burmistrza został bardzo pozytywnie zaopiniowany na 15 radnych. W posiedzeniu komisji brało 14 radnych. Wszystkie projekty zostały skierowane i propozycje jednogłośnie pod obrady sesji. W dniu 24 października odbyła się 13. zwyczajna sesja Rady Miejskiej, na której podjęto uchwały, w których sprecyzowano właśnie te stawki, o których mowa. Wiadomo, że stawki budzą emocje, są to koszty życia. Dodam najkrócej, jeśli chodzi o wodę, to woda z roku 2011 na rok bieżący wzrosła o 10 groszy, z 2,20 na 2,30, natomiast ścieki z 3,75 na 4 zł, jest to kwota netto łączna 6,30. Mamy tutaj w sumie, można tak bez większych szczegółów dodać, że są to jedne z najniższych stawek. To samo dotyczy wszystkich opłat, wszystkich podatków działalności gospodarczej. Dodam, że na przykład z 18,40 o 60 groszy na 19, gdzie maksymalna jest przeszło 21 i taka jest w poszczególnych innych gminach. Jest to też skłon do państwa, do wyborców, jest to skłon dla podmiotów gospodarczych, ażeby rzeczywiście te koszty, które się kumulują, w miarę możliwości je tak zbilansować, ażeby one były też jakąś tutaj wiarygodną formą współpracy między państwem a organem prowadzącym, no i przy tym również Radą Miejską. Także za wyrozumiałość dziękuję Państwu serdecznie. Była też duża ilość uchwał, podjęto w dzisiejszym 12 uchwał, z tego większość budżetowych, dalej właśnie związane z tymi wszystkimi stawkami, również stawką żyta, gdzie ją uchwalono z kwoty powyżej 70 zł na 50. Jest to też ta podstawa naliczenia, że tutaj też była pełna odpowiedzialność. Również rozpatrzono skargi przez jednego z mieszkańców złożone. Rada uznała je za bezzasadne. No i jedną z uchwał końcowych to już była sprawa dotycząca zespołu szkół technicznych. Chodzi o obsługę finansową. Cała obsługa finansowa zostanie przeniesiona do urzędu, łącznie z pracownikiem, który merytorycznie za to był na dzisiaj odpowiedzialny. A zatem, Szanowni Państwo, dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Zapraszam również na obrady sesji, które odbędą się w miesiącu grudniu. Grudzień jest miesiącem szczególnym, oprócz tych radosnych dni dla naszych milusińskich, to jest Mikołaj, a zatem w tym miejscu pozdrawiam ich serdecznie i życzę, żeby rzeczywiście te czyste, wyczyszczone buty były napełnione prezentami, ale dla Rady Miejskiej, dla organu prowadzącego burmistrza to sprawa budżetu. 15 listopada, zgodnie z ustawą, projekt budżetu na rok 2012 został złożony do Biura Rady. Miesiąc ten zostanie poświęcony właśnie i merytorycznie na komisjach, i w części końcowej miesiąca 29 grudnia przyjęty, jeśli wszystko oczywiście zostanie prawidłowo przygotowane i przyjęte przez komisję, przyjęty projekt budżetu na rok 2012. A zatem dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i zapraszam do współpracy z Radą Miejską Zbąszynek. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Podsumowanie najważniejszych wydarzeń w miesiącu listopadzie przedstawi burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Spotykamy się po raz kolejny, co prawda już w miesiącu praktycznie w grudniu, miesiąc listopad już nam uciekł, ale też chciałbym tutaj przekazać kilka słów związanych jeszcze ze sprawami, które się toczyły w ciągu roku, chociażby odnośnie pierwszego i drugiego etapu ulicy PCK, która została skończona i oficjalnie oddana do użytku już w miesiącu październiku, ale 1 listopada, udając się na groby swoich bliskich, mogliśmy już w pełni skorzystać z jej możliwości, z jej parametrów, ale też z parkingów wokół cmentarza, których w tym czasie bardzo Wiele przybyło. Myślę, że jesteście Państwo zadowoleni, przynajmniej takie sygnały do mnie docierają, jeżeli chodzi o jakość wykonania i tu szczególnie drugiego etapu tej ulicy. Chcę też dodać przy okazji, że złożyliśmy projekt na te tak zwane schetynówki, czyli do tego programu budowy dróg lokalnych i również nasz projekt na 2012 rok uzyskał dofinansowanie, to jest budowa ulicy Czarna Droga i w ten oto sposób ten fragment miasta, wschodni fragment miasta, myślę, w 2012 roku zostanie w pełni zagospodarowany.
Przed będę oddał głos naszym księżom, powinno się modlitwę właśnie za tych, którzy też wstępnymi głosami się do nas biblioteki docierały.
Miesiąc listopad to również tradycyjnie nasz Dzień Niepodległości, gdzie tu z tego miejsca chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy 11 listopada wspólnie z nami poczuwali się do tego, żeby ten dzień świętować, żeby w jakiś sposób uczcić, w ten sposób uczcić tych, którzy walczyli o niepodległość Polski, którzy swoje życie oddali na różnych frontach tej walki o niepodległość.
Zajmowałem się naprawdę dzisiaj pomnika wiszącego tą naszą Polskę, naszą niepodległość i tak dalej. Ale myślę, że pomnik Chrystusa Króla jest bardzo dobrym miejscem, żeby się pokłonić bardzo grzecznie wszystkim, którzy bo przecież to miejsce
Ale również w miesiącu listopadzie odbyły się takie uroczystości upamiętniające naszych, bo to i Dzień Seniora, ale również Andrzejki, drugie już organizowane. Nasze panie, bo tak się niestety składa, że już mężczyzn zabrakło, mogły podejmować różne zespoły takie folklorystyczne, śpiewacze z naszego regionu. Była to taka fajna uroczystość i miła. Spędziliśmy troszkę czasu w miłej takiej towarzyskiej atmosferze. Również w miesiącu listopadzie, jakoś w tej końcówce roku, odbywają się podsumowania różnego typu rankingów. Między innymi tu chcielibyśmy się pochwalić tym, że jako gmina Zbąszynek zajęliśmy czwarte miejsce w kraju w rankingu zintegrowanego rozwoju. To jest ranking organizowany przez Politechnikę Warszawską i Fundację Godła Teraz Polska. Jest to bardzo duże wyróżnienie, szczególnie, że przed nami znalazły się takie tuzy samorządowe, ale też finansowe, jak Międzyzdroje, Polkowice i Nowe Warpno. Nie było innych gmin z województwa lubuskiego wyróżnianych w tym rankingu. Uważam, że to jest zasługa nas, wszystkich mieszkańców właśnie gminy i powinniśmy być z tego dumni, że potrafimy również rywalizować właśnie w takich rankingach jak Zrównoważony Rozwój, gdzie wszystkie gminy są oceniane i oceniane są praktycznie wszystkie parametry wpływające na to takie godne życie swoich gmin. Braliśmy udział wspólnie z przewodniczącym Rady w jubileuszu 65-lecia naszej Zespołu Szkół Technicznych, przez nas nazywanych kolejówką. Mogliśmy się tam spotkać z tymi, którzy tą szkołę jakby od podstaw stworzyli. Takie spotkanie wspominkowe związane właśnie z tymi 65 latami wpisywania się tej szkoły w nasze tu środowisko zbąszyneckie, środowisko. Bardzo wielu naszych mieszkańców przez tą szkołą jest związanych. Życzę tej szkole, aby kolejne jubileusze mogła spędzać, przeżywać i żeby no, tych absolwentów jak najwięcej jeszcze w kolejnych latach mogła wykształcić ta właśnie nasza taka alma mater. Na zakończenie, składając jakby nam wszystkim jak najlepsze życzenia na ten miesiąc grudzień, chciałbym podziękować wszystkim osobom, które były zaangażowane w bezpieczeństwo związane z Dniem Wszystkich Świętych, tu szczególnie naszym zbąszyneckim strażakom, którzy tradycyjnie od szeregu lat zabezpieczają teren na parkingach przy cmentarzu, kierują tym ruchem, pozwalając, no, czy powodując, że nie dochodzi do nas jakichś większych scysji i kolizji przy cmentarzu. A jest to okres, gdzie no, coraz więcej mieszkańców, ale też gości przyjezdnych no, porusza się samochodami, przyjeżdża pod mury cmentarne. Wiadomo, że każdy chciałby jak najbliżej zaparkować, ale tych miejsc aż tyle nie ma, żeby w tym jednym dniu w roku no, wszyscy mogli się tam zmieścić. No i dlatego są potrzebni tutaj strażacy, między innymi, którzy tym ruchem kierują. Dlatego z tego miejsca za to zaangażowanie, za ten wysiłek serdecznie dziękuję. No i dziękuję Państwu.
Dziękuję Państwu za uwagę. To wszystko w tym wydaniu informacji. Na kolejne zapraszam w miesiącu grudniu.